Słucham?
Pana, wejdź, wejdź
<clears throat> Proszę pana, chciałem się zapytać, czy Staszów jest gotowy na przyjęcie koronawirusa. Jak pan uważa?
Wejdź, wejdź stąd, wejdź stąd, wejdź stąd.
My nie jesteśmy kompetentni. Proszę wyjść.
Ale proszę państwa, chciałem się dowiedzieć, czy
Proszę pana, proszę wyjść.
Nie
Staszów jest...
Nexus
interesuje się.
Słysza...
kultura wymaga, żeby się pan zapytał, czy pan może, czy pan nie może.
Dlaczego? A dlaczego?
Ja sobie nie życzę, żeby pan filmował.
A ja pana nie filmuję, proszę pana. O, pan jest bardzo silny. Pan chyba tutaj... A skąd pan wie, że niepotrzebne?
Ty, nawet wstydziłbyś się. To jest niepotrzebne, dla mnie to niepotrzebne.
Proszę pana, chcę sprawdzić, czy Staszów jest przygotowany na przyjście koronawirusa.
Pierdalać do tego.
Słyszał pan w telewizji, że jest koronawirus?
No kombinujesz, człowieku, całe życie kombinujesz. Ja sobie nie życzę, żebyś tu był. Rozumiesz?
A dlaczego? A jak jestem chory? Ale nie, jak ja kaszę, to nie mogę tutaj być?
No właśnie, że nie.
Żebyś nie filmował, rozumiesz?
Ale ja pana nie filmuję, panie, ja filmuję podłogę, no.
Chcesz, żebym ci to rozbiło się o to?
A ta podłoga jest pana?
Ale chcesz, żebym ci to rozbił?
Proszę pana, ja za tą podłogę płacę w podatkach. Także mogę ją sobie filmować.
No idiota, no idiota kompletny, no.
No tak. No.
Proszę państwa, chciałem zapytać państwa, czy Staszów jest przygotowany na przyjście koronawirusa? Jak się...
Niech się pan nie interesuje Staszowem.
Dlaczego, proszę panią?
A skąd my mamy to wiedzieć?
Ale ja jestem ze Staszowa, no to się
No to proszę się pytać władz, a nie nas.
Pytam się, czy ci to rozbić, czy nie. Pytam się, czy ci to rozbić, bo za chwilę palnę ci to zobaczy.
Ale po co panu to? Po co panu to potrzebne?
No proszę pana, słyszał pan, że jest epidemia koronawirusa?
Zadzwonić po policję, że przyszedł, robi zamieszanie i tyle będą
A
Proszę pana, my
zamknąć.
państwo tutaj przychodzą...
dokładnie wiemy. My dokładnie wiemy wszyscy.
A państwo przychodzą nocami i stoją w kolejce. I chciałem się do państwa dowiedzieć, bo z kogo się mogę dowiedzieć?
No.
No przecież tu jest zamknięte jeszcze, tak?
A ty przychodzisz, człowieku, i wkurwia jeszcze ludzi, wiesz?
No sprawdzam, czy jest otwarte. No jest zamknięte, prawda? No bo jest jeszcze noc. No tak, no pchać, ale jest zamknięte. No to pytam państwa, no kogo zapytam innego, tak?
Pan przyjdzie, jak będzie otwarte.
Proszę?
Niech przyjdzie, jak będzie otwarte, niech idzie do lekarza.
No oczywiście, że tak. Przecież pan sobie chce.
A o której otworzą?
No idiotę pan robisz z kogoś, no nie wiesz pan, o której otwierają, lekarze, którzy przyjmują.
No rano, tak?
Nie, po południu.
No to jeszcze jest noc.
No to jeszcze jest noc, no właśnie.
Pan idzie spać.
Proszę państwa, będę już szedł, rzeczywiście jeszcze idę się wyspać, ale proszę państwa, już wiem, że Staszów jest przygotowany na przyjście koronawirusa.
No i bardzo dobrze, no i dobrych snów.
Państwo są tak aktywni, tak bojowi, że koronawirus by tutaj nie wytrwał. Państwo by go tu gołymi ręcami go państwo zabiły. A zwłaszcza tutaj pan, bo pan tu jest bardzo bojowy. Ja tak pokażę po nogach, że tutaj mnóstwo ludzi już czeka, bo jest noc, a wiadomo, że jak jest noc, to w Staszowie trzeba czekać na lekarza. I ludzie są tutaj bardzo czujni i koronawirus tutaj nie przejdzie.
Kolego, może chciałeś komuś pomóc, ale nie w ten sposób. No bo w ten sposób to denerwujesz ludzi. No może wiesz, denerwujesz ludzi w ten sposób, no.
No to pan jak jest zdenerwowany, to od razu pan się do bicia rzuca? No nie wiem, no.
Jak się do bicia rzuca?
Nie, panie, no chcę pana wyprosić, bo sobie nie życzę, żeby
Do bicia się rzuca?
No ale pan mnie łapał, tu łapał za szyję, pan mnie tutaj
pan mi tu filmował. Nie za szyję, tylko
Nie za
dusił, no.
chcę pana wyprowadzić, bo pan chce filmować.
szyję, nie za szyję.
Nikt sobie tego nie życzy. Spytaj pan, kto sobie życzy tego, że pan filmował.
Ale panie, ale ja ludzi nie
Spytaj.
A nikt
filmuję, ja filmuję podłogę, no.
No idiota, no
se nie życzy, żeby
No obejrzę sobie pan film i pan zobaczy, że filmowana jest podłoga, no.
kompletny idiota.
zakłócenie robić.
No dobrze, proszę państwa, dobranoc, niech państwo się tutaj grzecznie czeka w tej kolejce.
Dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc, ja też idę spać jeszcze.
No i kolorowych snów.
<laughs> Dziękuję. A przyjemnego czekania, żeby się państwo rano doczekali do lekarza.
No, dziękuję.
Znaczy nie, no rano to państwo się zarejestrują, tak? A koło południa państwa przyjmie, jak się państwo zarejestrują.
Ty naprawdę nie masz co robić w domu?
No nie mam, no panie, no nie mam żony, mam tylko pieska. Wziąłem pieska w nocy na spacer i...
No i się nie dziwię, że pan żony nie ma. No nie dziwię się. Patrząc na pana i pana zachowanie, to się nie dziwię, no.
No pan ma żonę?
No mam, panie.
No to ja się też dziwię, no.
Mam trzy.
To ja się też dziwię, no.
Mogę panu jedną oddać.
A wie pan co, ja zdziwiłby się pan, ale bym nie chciał.
Nie? No. No i też się nie dziwię.
Dobra, dobra. Wchodzi, no niech pan wchodzi. Niech pan wchodzi, uwaga, uwaga, niech pan wchodzi. O, kolejny tutaj pacjent wchodzi i będzie nocą czekał w kolejce. A tutaj część pacjentów jeszcze czeka tutaj przed ośrodkiem, ale tutaj nie będę już filmował. Widzą państwo, no Staszów jest gotowy na przyjęcie koronawirusa.